Włączyło się? Okej, robimy małą zamianę ciał. Mamo! Wołałaś mnie, skarbie? A co to jest? Ach, już rozumiem. Och, ależ te dżinsy są ciasne. Nie podoba mi się to. Aaaa! Oto lista rzeczy do zrobienia na dziś. Wszystko ma być załatwione do mojego powrotu. Bla, bla, bla. Miłego dnia, słońce. No już dobrze. Och, nie musisz mnie całować. Jej, nie wierzę, że znów idę do szkoły. Wreszcie sobie poszła. Długa ta lista. Ups, a co to? Karta kredytowa mamy. Może ten dzień nie będzie wcale taki zły. Zasłużyłam na nieco przyjemności, a skoro mama stawia. <laughs> Zaraz się tobą zajmiemy, moja droga. Będziesz się czuła dwadzieścia lat młodsza, gdybyś tylko wiedziała. Przytniemy lekko końcówki. Spodoba ci się, zobaczysz. To łaskocze. Zrobione? Sama zobacz. Wow, ekstra! Jesteś prawdziwą artystką. Dzięki. Potrzebuję też nowych ciuchów. O tak, te są super. Wow! Pora założyć coś fajnego. Ach, to zawsze tak boli? Dobra, już. Co myślisz? Wow, wspaniale! Teraz zrób mi tutaj. Uroczo. No, hej mamuś, jak szkoła? Zauważyłaś jakąś różnicę? Coś ty zrobiła! To nowa ja, w sensie nowa ty. Okropność! Nie wierzę, że to zrobiłaś! Nieźle, co? Słabo mi. Nie ruszaj się, muszę poprawić ci włosy. A to trzeba rozpiąć. Przestań, już wystarczy. No co? To tylko szkolna impreza, a nie pokaz mody. I pamiętaj, co ci mówiłam o tańczeniu. Wiem, jak się bawić na potańcówkach. Dobra, wchodź. To tego dzisiaj słucha młodzież? Zagadaj do niego. Hej, Jennifer, świetnie wyglądasz. Chcesz może chipsa? Nie jadam takich rzeczy. O rany, będzie mnie całował. Mua. Co ty wyprawiasz? O, ty wyglądasz na normalnego. Serwus? Nie! Co ty robisz? Tylko nie kujon! Lubię oczytanych facetów. Przestań! Muszę szybko coś zrobić. Huh? Hej, zatańczymy? Nie! Jak on mógł mi to zrobić? To niesprawiedliwe! To jest życie. Hmm, dobre te chipsy. Tylko trochę się kruszą. Lepiej się ubiorę.
Co my tu mamy? Mama serio to nosi? Beznadzieja. Gdzie ona kupuje te ciuchy? To jest do niczego. Nie ma tu nic wartego uwagi. Hmm, to może być. Okej. Zmieniam zdanie. Jakiś koszmar. Auć! Co to było? Kto zostawia nożyczki w takim miejscu? Chociaż mogą mi się przydać. Tutaj przytniemy, tam dotniemy i może coś z tego będzie. A to ciekawe. Nie wiedziałam o tym. Oby ta maseczka zadziałała. Mam takie opuchnięte oczy. Chyba pora się ubrać. Mówiłam Jennifer, żeby posprzątała w szafie. A to co? Gdzie reszta materiału? Czeka nas poważna rozmowa. Jennifer! Otwórz drzwi, młoda damo. Idę. O co chodzi? Co to ma być? Czy to moje ubrania? Wyglądają lepiej, co? Ja chyba zaraz zemdleję. O, szukałam ich. Dzięki. Hej, Essie. Nieźle. Jennifer! Co z tobą? E, cześć. Co? Mm, ale pycha. Lepiej wyciągnę podręczniki. Ech, co ty niby robisz? Przygotowuję się do lekcji. Czyste i uporządkowane biurko to uporządkowany umysł. Dobrze się czujesz? Jennifer, zachowujesz się dziwnie. Pobrudziłaś się czekoladą. Co? Zaraz pomogę. Poczekaj. Czy ja śnię? Od razu lepiej. No i po kłopocie. Dobra, jak tam uważasz? Zacznijmy dzisiejszą lekcję. Spójrzcie na tablicę. Ktoś idzie na ochotnika? Nie ma mowy. Ja, proszę pani. Ty? Niech będzie. Śmiech dobrze mi zrobi. Zapowiada się ciekawie. Woohoo! Co tu się wyprawia? Alex, czy ty to widzisz? To musi być jakiś dowcip. Dziękuję. Wow, to wcale nie jest proste zadanie. He? Ja chyba śnię. Fajne zadanie. Jak? To przecież proste. Ale ty oblałaś każdy sprawdzian w tym semestrze. Że co, proszę? Już ja jej pokażę. Niech tylko poczeka. Co?
Dzisiaj mija deadline. Siema! Super pingle. La la la! Uhu! Bardzo przepraszam. Mój puchar! Wow, fajnie to masz. O, łódka. To statek i nie jest do zabawy. Musisz wypełnić te dokumenty. Nuda. To bardzo ważne. Udanego dnia, kochanie. Dzięki. Idź już sobie. Przynajmniej mam łódkę. Uuu, jakieś świecidełko. Uuu, la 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 la. Dobra, to też nuda. O, safe. Tik, tik, tok. <laughs> O nie, alarm. Udawaj, że nic się nie stało. Uuu, wreszcie coś ciekawego. Aż zgłodniałam. Wow, ale wyżerka. Teraz to się dopiero najem. Mmm, pychota. Praca nie jest wcale taka zła. Mogłabym tak cały dzień. Przepyszne. Co by to? Mmm, frytki. Mam nadzieję, że mama się nie odchudza. Przyda się trochę sosu. Od razu lepiej. Och, jakie to dobre. Muszę się napić. Nie wiem, czemu mama ciągle narzeka na pracę. Ach, co za życie! Skarbie, co robisz? O, y, moje biurko, jaki tu bałagan! Usiądź sobie, odpocznij. Co ty robiłaś przez cały dzień? Czy to moje dokumenty? Jak mogłaś? Potrzebowałam sosu do frytek. Ale prosiłam cię tylko o jedną rzecz. Jestem na ciebie wściekła. Hej, pato! Uff, prawie. Przestań robić bałagan. Widziałaś to? Pękniesz ze śmiechu. Wierzę na słowo. Co się tu dzieje? Dasz wiarę? To ja powinnam siedzieć tam z Luną. Ach, już wiem. Śmieci. Jennifer, wynieś proszę ten worek śmieci. E, twoja mama cię woła. Ahem, Jen? To ty. Jakim tonem ty się do mnie odzywasz? Nie pyskuj, tylko wynieś śmieci. Trochę niezręcznie. Może ja sobie pójdę? Dobra, już to zabieram.
Nie przeginaj! Przestań zadawać się z moimi znajomymi. Pamiętaj, kto tu jest rodzicem. Idź już, no dalej. Jeszcze pogadamy. Nena. I jak tam? Co oglądasz? O, ten filmik? Ha, zabawne. Dobrze się pani czuje? Ha, nie mogę. Zamiana ciał z drugą osobą z pewnością byłaby ciekawym doświadczeniem. Pomyślcie, ile zabawy by przy tym było. A wy wolelibyście zamienić się ze swoimi rodzicami czy przyjaciółmi? Dajcie znać w komentarzach. Podeślijcie ten filmik swoim znajomym i koniecznie subskrybujcie nasz kanał, by nie ominęły was żadne nowości.